No siema, klan Hyuga należy do jednego z najbardziej elitarnych klanów wioski liścia aż do teraz. Co sprawiło, że są tak wysoko w hierarchii i co stoi za ich mroczną i krwawą historią? Na te i inne kwestie sobie na pewno odpowiemy, a przed tym zostaw sobie suba, ocenkę i dzięki wielkie dla wspierających możemy ruszać. Zacznę od tego, że bardzo szkoda, iż koncept klanów został tak bardzo zaniedbany, bo aż do teraz ma to duży potencjał. Kiedyś to wszystko w wiosce wyglądało całkiem inaczej. Nie była tak do końca jednością zrzeszoną przez Hokage, a bardziej kolebką klanów, które postanowiły dołączyć do wspólnoty, nazwane później przez Madarę wioską ukrytą w liściach. Przede wszystkim trzeba wspomnieć o tym, że są potomkami klanu Otsutsuki z linii Hamury, czyli kogoś równie potężnego co Indra, zaczynającego ród Uchiha. Jednak to właśnie klan Hyuga jest uważany za ten najsilniejszy w wiosce, mimo tego jak bardzo mocno eksponowany był właśnie niemal wymarły już klan Uchiha. Najprawdopodobniej z tego względu, że Hyuga byli bardzo niewygodnymi przeciwnikami i wspominają nam o tym shinobi innych wiosek, przykładowo na czwartej Wielkiej Wojnie Shinobi. Dodatkowo większość z nich była na w miarę równym wysokim poziomie, kiedy to już dawna rodzina Sasuke szczyciła się bardziej tym, iż raz na jakiś czas urodził się wielki geniusz, który przerastał wszystkich. Wracając jednak do Hyuga, bardzo szkoda, że nie zobaczyliśmy więcej, bo ich historia i cały budulec są naprawdę ciekawe i kompletnie odseparowane od zasad wioski. To jest właśnie w tym wszystkim najlepsze. Była to jedna z czterech wielkich wspólnot, z którymi wioska musiała się bardzo mocno liczyć i to nie Konoha dyktowała tutaj warunki. Klan dzielił się na dwie części, główny ród oraz tak zwana gałąź klanu. Wszystko polega na tym, że Hyuga bardzo mocno cenili sobie swoje sekrety i tajemnice. Właśnie z tego powodu stworzyli taki podział. Główny ród wszystkim zarządza, a gałąź robi wszystko, żeby ich chronić, przyjmując rolę służących im strażników. Są oni oznaczani za pomocą przeklętej pieczęci już w wieku trzech lat. Pytanie, dlaczego mieliby nakładać coś tak złego i zakazanego na swoich własnych ludzi? Prawda jest całkiem okrutna, bo pieczęć ta daje głównej rodzinie całkowitą kontrolę nad oznakowanymi osobami. W skrócie, w jednej chwili można zniszczyć ich komórki mózgowe za pomocą najzwyklejszej pieczęci ręcznej, co początkowo powoduje u nich przeraźliwy ból, który może doprowadzić do śmierci. I to wszystko ma za zadanie ich naprostować, gdyby się stawiali. Ale co najważniejsze w tym wszystkim, jej główną funkcją jest bezpieczeństwo Byakugana, tak żeby nikt go nie wykradł i nie użył do własnych celów. Działa to tak, że po śmierci umiejętności oka się całkowicie blokują. Swoją drogą to dziwi mnie to, że Uchiha nigdy nie zrobili czegoś podobnego, szczególnie wiedząc, jak groźne mogą być ich umiejętności do jutsu. Bo właśnie, ja wcale nie uważam, że jest to zły pomysł. Na pewno nie jest to moralne ani empatyczne dla pojedynczych ludzi, ale dzięki temu w prosty sposób całość jako klan jest bezpieczniejszy, a ich moc nie dostanie się w niepowołane ręce, dzięki czemu również wioska jest bezpieczniejsza. Wiadomo, nie każdemu się to podobało i jak możemy się domyślać, byli to głównie członkowie pobocznej rodziny. Byli oni źli na to, że urodzili się będąc akurat tymi gorszymi, mimo tego, że bardzo często ich umiejętności, wiedza, geniusz były większe niż ci, którzy mieli na tyle szczęścia, aby przyjść na świat w głównej rodzinie. Dodatkowo przez ten podział społeczny i władzę nad nimi, rządzącej stronie bardzo mocno urosło ego, bo wiemy, jak to jest z władzą. Kiedy od dziecka czujesz się lepszy, potężniejszy i wiesz, że tak po prostu jest, takim sposobem taka osoba ma być inna, jeżeli nikt go tego nie nauczył. W ten właśnie sposób boczna gałąź zostawała coraz bardziej po prostu szmacona. Przełom nastąpił po wielu, wielu latach tradycji, a wszystko zaczęło się od Hiashiego, który urodził się zaledwie kilka sekund przed swoim bratem Hisashim i tylko z tego powodu on został przydzielony do rządzenia, a brat do rodziny niższego szczebla. Jak można było się spodziewać, Hizashi, czyli ojciec Nejiego, znienawidził główną rodzinę, nie tylko ze względu na ich przedmiotowe traktowanie, ale też na to, że bardzo żałował, iż jego syn, mimo tego, że uchodził za jednego z największych geniuszy, musi być przez nich tłamszony, bo takie jest jego te niby przeznaczenie. Wszystko obrało jeszcze gorszy obrót, gdy ten, widząc nieudolnie trenującą Hinatę, obudził w sobie żądzę mordu, którą wyczuł jego brat, karząc go za to niszczeniem jego komórek na oczach Nejiego. Więc jak zawsze, mimo tego, że system działa całkiem dobrze, całkiem sprawnie, to wszystko ma swoje minusy, a ten jest bardzo widoczny i sprawiający, że prędzej czy później dolna rodzina nie wytrzyma i coś się wydarzy. I co dziwne, to doszło do czegoś całkiem innego, niż się spodziewałem i akurat tutaj kilka rzeczy bardzo mnie dziwi, niektórych z nich nie rozumiem, bo mowa tutaj o najbardziej przełomowym momencie dla całej historii klanu. Związana jest z tym wioska chmury i ich kraj pioruna, wysyłający jednego ze swoich ludzi jako przedstawiciela pokoju, który podpisze traktat między wioskami. Niestety okazało się, że to tylko przykrywka, a jego głównym celem było wykradnięcie sekretów Byakugana, który, tak jak wspomniałem wcześniej, sprawił wszystkim bardzo wiele kłopotów na wojnie i był uznawany za jedną z przyczyn, przez które wioska liścia wyszła z tej wojny lepiej niż powinna. Tak więc pod osłoną nocy porwana została Hinata, ale niestety dla wioski chmury był on tak bardzo nieudolny, że został w prosty sposób złapany i zabity jednym ciosem przez jej ojca. I teraz słuchajcie, bo mamy tutaj całkiem sprytny przekręt. Po tym incydencie kraj pioruna uznał, że jest to spisek i sytuacja z porwaniem Hinaty w ogóle nie miała miejsca. Przyjęto, że klan Hyuga zamordował wysłannika pokoju z własnych nieznanych pobudek i w zamian tego zażądali ciała ich głowie klanu. Inaczej rozpęta się wielka wojna. Oczywiście chodziło im w tym wszystkim o to, żeby dobrać swoje łapki do Byakugana. I do tej pory rzeczywiście brzmi to wszystko naprawdę fajnie, cała ta intryga i plan, ale teraz dzieje się coś, co musimy wspólnie postarać się zrozumieć, bo po tej sytuacji dochodzi do spotkania głównej rodziny i Hiruzena, aby omówić, co dalej. Hiashi, czyli głowa klanu, jest gotowy poświęcić swoje życie w zamian za pokój między dwoma krajami. Jednak tutaj wtrąca się najpewniej jego ojciec, była głowa klanu, mówiąc, że tak nie może być, bo jest on z linii krwi, której nie można przerwać, a oprócz tego to dorwał się do Byakugana, więc zabiją jego brata bliźniaka i podłożył zamiast niego, bo takie jest właśnie przeznaczenie trzonu, poświęcać się i bronić głównej rodziny za wszelką cenę. A sam Hizashi stojący za nimi wyraził już na to wcześniej zgodę. Mówi on swojemu bratu, że naprawdę chce to zrobić i to jego własna decyzja, nie po to, żeby chronić go jako przywódcę, ale jako brata i będzie to jego pierwsza własna decyzja, jaką w życiu podjął. Ale teraz chwila, bo dosłownie przed chwilką starzec powiedział, że on musi to zrobić, bo takie jest jego przeznaczenie, jak i całej bocznej gałęzi, więc tak naprawdę nie ma żadnego wyboru. Tak czy inaczej musiałby to zrobić. Musimy to więc rozumieć w taki sposób, że to naprawdę jest jego wola ze względów, jakich powiedział, ale smutna prawda jest taka, że tak czy inaczej miał jedno, jedyne wyjście i jeżeli chciałby podjąć inny wybór niż ten, który podjął, to już nie byłby to jego wybór. Tak więc czy tak naprawdę jest to jego decyzja? Rozumiem, że mógł tego chcieć i czaję całe rozumowanie, ale jak dla mnie wolny wybór, który zresztą podejmuje się pierwszy raz w życiu, powinien obejmować co najmniej dwie drogi, które można wybrać, a nie taką, na którą się zezwala i musi ją wybrać, i taką, której nie możesz wybrać. Jednak to myślenie, takie racjonalizowanie sobie tego na pewno mu bardzo pomogło, przez co też cały klan wkrótce się zmieni, a przestarzałe metody zostaną zastąpione większą równowagą między dwoma stronami. Tylko teraz rodzi się kolejne pytanie, czy na pewno tak bardzo pożądane sekrety klanu Hyuga są po tym wszystkim nagle bezpieczne? Czy coś wielkiego w tym kierunku się zmieniło? Bo dziwne jest też dla mnie to, że Hinata może tak swobodnie opuszczać wioskę na misję, narażając nie tylko swoje własne bezpieczeństwo z tego rodu pseudo lepszej krwi, ale i zagrożone są sekrety całego klanu, którego tak bardzo cały czas bronią, nawet za cenę śmierci, tortur i wszystkiego co można. Tak więc niestety, ale cały ten wątek został w mojej opinii mocno spłycony i trochę zapomniany, bo ja tutaj widzę naprawdę wiele dziur. Co stoi na przeszkodzie, aby każdy miał taką pieczęć, która blokuje moce oka po śmierci? Jakim cudem Uchiha o tym nie pomyślało, jeżeli Fugaku dobrze wiedział, co potrafiło i potrafi Mangekyo, a w rękach kogoś takiego jak na przykład Danzo może zagrażać całej wiosce i dokładnie to się stało. Bardzo dziwny jest też nagły brak zainteresowania Byakuganem. Cały kraj narażał się na wielką wojnę tylko po to, aby go zdobyć, a teraz kompletnie nikogo to nie interesuje, kiedy to Sharingan jest przekazywany z oczodołu do oczodołu jak zabawka. Wydaje mi się też, że sam Byakugan jest bardzo niedoceniany. Sam Kakashi wspomina, że często to właśnie to oko jest przydatniejsze niż Sharingan, a daje on możliwość widzenia praktycznie przez wszystko, a nawet odczytywania myśli przeciwnika za pomocą ruchu jego oczu. Oprócz tego posiada niesamowicie przydatną zdolność wglądu we wnętrze centrum czakry przeciwnika, przez co można ocenić ilość pozostałej czakry i odpowiednio pod to sobie dobrać taktykę. Dzięki tej wielkiej precyzji jest też w stanie zauważyć punkty czakry i idealnie w nie trafić, co powoduje albo całkowitą blokadę przepływu, albo jej przyspieszenie, zależnie od intencji atakującego. Idąc dalej, Byakugan umożliwia dostrzeganie niemal wszystkiego wokół, bo jest to dokładnie trzysta pięćdziesiąt dziewięć stopni, a to oznacza, że użytkownik przy odpowiedniej prędkości jest niemal nietykalny. Następstwem tego oka jest Tenseigan, czyli to taki odpowiednik Rinnegana po Mangekyo, a można tego dokonać po połączeniu swojej czakry Hyuga z Otsutsuki, więc naprawdę moce i historia tego klanu są imponujące. Szkoda tylko, że w tej chwili jedynie co odróżnia ludzi Hyuga od tych zwykłych, to ich oczy, bo przestali być zrzeszoną społecznością, a bardziej wtopili się w tłum całej Konohy, kompletnie porzucając tradycje i idee klanu. Jestem ciekaw, co wy o tym sądzicie. Czy nie uważacie, że ta historia jest jakby ucięta w połowie, taka niedopowiedziana, nagle zamknięta i odpuszczona? Czy dałoby się to jeszcze jakoś rozwinąć i czy jest szansa na powrót tego klanu? Dajcie znać, czekam na dyskusję i może jakieś pomysły względem tego. Pamiętajcie, żeby zostawić sobie ocenkę, wbić na socjalki i drugi kanał, który rusza sobie pod koniec września. Do następnego i cześć!